Cześć, witam Cię u mnie w pokoju, trochę w innej scenerii. Dzisiaj porozmawiamy trochę o alkoholizmie, o terapii alkoholowej, o pewnym błędzie w tej terapii. Ale nagrywałem już wcześniej materiały o alkoholizmie. Mam znaczną wiedzę na ten temat, znam sporo alkoholików, pijących, niepijących. Jeżeli jesteś alkoholikiem, to mam nadzieję, że nie pijącym i cieszę się, że to oglądasz. Eee, teraz tak, jeżeli chodzi o terapię, to polecam terapię osobom uzależnionym. Naprawdę pomogą Ci. Jednak istnieje pewien błąd, który może trochę zaćmić myślenie alkoholika i przytrzymać go w miejscu. Może mu nie pozwolić wykonać tych dwunastu kroków, może go trzymać w miejscu. A chodzi o to, że ten alkoholik może dalej żyć. Może. I tym problemem, tym takim problemem tej terapii jest to, jest głód alkoholowy. Jak jest postrzegany? Słuchaj, głód alkoholowy jest czymś takim, że gdy na przykład pojawia się u alkoholika taka silna chęć wypicia. I to może być spowodowane złością. Rozumiesz? Jesteś zły strasznie i masz ochotę się napić. Pierwsze co, żeby ostudzić te emocje, bo u alkoholika emocje są często, skaczą po prostu bardzo mocno. Żeby ostudzić te emocje, to alkoholik ma ochotę się napić. To, to, to nazywa się głodem alkoholowym. Może być nawet tak, że alkoholik jest bardzo zadowolony, cieszy się, jest szczęśliwy i z tej euforii ma ochotę się napić. Rozumiesz, to też może być głód alkoholowy. Te myśli o wypiciu mogą być głodem alkoholowym. Ale często alkoholicy nie, nie pijący toczą całe swoje życie, wszystkie swoje emocje podstawiają pod głód alkoholowy. Ale słuchaj, jeżeli ty pijesz, piłeś, jesteś alkoholikiem niepijącym, ale jesteś alkoholikiem, tak czy siak masz emocje jak każdy inny człowiek. Tak czy siak odczuwasz emocje jak każdy inny człowiek. Ty możesz być zły i to nie musi być głód. I często alkoholicy tłumaczą sobie w ten sposób, że jestem zły, o, bo mam głód i niepotrzebnie muszę to przeczekać. Nie, możesz być zły, bo coś. Bo jeżeli ktoś cię kopnie, to jesteś zły, bo ktoś cię kopnął, a nie, że jesteś zły, bo masz głód alkoholowy. Oczywiście u alkoholika może to skoczyć trochę wyżej, będzie bardziej zły niż niealkoholik, ale trzeba pamiętać, że doświadczasz emocji, obserwuj emocje i nie podchodź do tego wszystkiego jak do głodu alkoholowego. Bo jeżeli ty jesteś alkoholikiem niepijącym, to z pewnością wiesz dużo o samoobserwacji.
Raczej, żeby przestać pić, powinieneś codziennie dokonywać samoobserwacji. Twoja samoświadomość jest na pewno wysoka. Obserwujesz siebie, swoje zachowania, co myślisz. Tak? Bo jeżeli byś tego nie robił, byś działał cały czas pod wpływem impulsu, to po prostu byś pił. Jeżeli nie pijesz, to znaczy, że to obserwujesz. Ale jeżeli ty będziesz miał to przekonanie, że każda twoja emocja jest głodem alkoholowym i ty obserwując swoje emocje, obserwujesz tylko głód alkoholowy, to nic się nie dzieje. Bo ty cały czas widzisz głód alkoholowy. Musisz go rozróżnić, kiedy faktycznie jestem głodem, a kiedy po prostu są twoje emocje. Bo kiedy ty obserwujesz swoje emocje, to to wypchnie cię do przodu. Kiedy ty zaczniesz zauważać swoje traumy, swoje jakieś humory, swoje dziwne przekonania, to zaczniesz zauważyć, ale to może być zaćmione głodem alkoholowym, na którym bardzo skupili się z pewnością na terapii. I tyle. No, chyba wszystko przekazałem w tym nagraniu, nie będę przedłużał. Mam nadzieję, że to wszystko było zrozumiałe. Jeżeli podobał się film, to oczywiście zachęcam Cię do łapki w górę, subskrypcji kanału. Pomagasz mi się tym rozwijać, docierać do większej ilości osób. Pozdrawiam, cześć!